Dzień dobry, moi drodzy, tak jak pamiętacie, jadłem kiedyś ten makaron, ten wiecie, mac and cheese, to tym razem dorwałem, nie pamiętam gdzie, bo mi to mama kupiła, takiego buldaka, tutaj to będę jadł dzisiaj, nie? Tak ten buldak wygląda, no, ojć. Jak widać, jest on całkiem spory, a więc, no co, jeść. To jest specjał ogólnie na te dwieście subów, bo ostatnio wbiłem, nie wiem, jakieś siedem miesięcy temu. O! <coughs> O! Ogólnie nie, makaron jest całkiem dobry. Te przyprawy. O Jezu. <clears throat> Oczywiście to nie jest mój pierwszy buldak, bo jadłem kiedyś tego drugiego, czarnego. Miałem go nagrać, ale zapomniałem. Dobra. No, jeszcze całkiem sporo mi zostało. Ale makaron ma dużo smaku. To jest ten carbonara, to jest z czym on jest? To jest hot chicken. Chicken. Nie no, makaron, jak, jak się pierwszy raz już to, to takie to, to coś zje, makaron z sosem ostrym, no to wtedy piecze. Teraz, teraz nie piecze.
Jeśli to wideo do końca do końca wakacji musimy wbić trzysta subów, a jak tak, to zjem te, tego samego, ale dwa razy spicy, czyli dziesięć tysięcy Scoville. Ja jadłem go, ale trochę go źle przyrządziłem, więc no, moi drodzy, ja już tego całego buldaka zjadłem. I tak, pamiętajcie, do końca wakacji trzysta subów jem buldaka dwa razy spicy. Trzy razy spicy nie zjem, bo ogólnie tak słyszałem, oni zakazali go w ogóle w Polsce. Całkiem ostry jest ten buldak. Na pewno kupię drugi raz, bo to jest dobry buldak. No i co? Moja ocena jest siedem na dziesięć. To ma dużo smaku. To jest tak dobre, że nie wiem. Ogólnie moja ocena to jest siedem na dziesięć. Dlaczego te, te, tych trzech punktów nie mam? Nie ma, tego nie wiem. A więc co? Nara. trzysta subów. Buldak dwa razy spicy!